Nalewka na każdą porę roku i każdą okazję. Świetnie orzeźwia i dodaje energii, dostarczając przy tym porcję witamin. Nalewka grejpfrutowa ma oryginalny smak i jest niezwykle aromatyczna. Koniecznie spróbujcie! Dzień dobry. Dziś w piwniczce chomika będą królować grejpfruty, z których przyrządzimy orzeźwiającą i aromatyczną nalewkę. Potrzebujemy szesnastu dużych grejpfrutów, możemy pomieszać żółte z różowymi, a także ośmiu litrów wódki czystej i dwóch kilogramów cukru. Dokładnie wyszorowane i sparzone grejpfruty obieramy teraz cienko ze skórki, uważając, aby nie obrać też białej skórki, która jest gorzka. Obraną skórkę kroimy teraz na cienkie paseczki lub inne małe części. Skórkę z grejpfrutów wrzucamy do słoja, w naszym przypadku będzie to nasza sprawdzona beczka wielofunkcyjna i zalewamy wódką. Skórki zalane wódką zamykamy na pięć godzin w słoju, natomiast my w tym czasie obieramy nasze grejpfruty z pozostałych białych skórek. Za pomocą sokowirówki albo prasy do owoców z obranych grejpfrutów wyciskamy sok, który następnie będziemy podgrzewać z cukrem, mieszając, aż cukier całkowicie się rozpuści i odstawimy do wystudzenia. Po pięciu godzinach odcedzamy skórki grejpfruta, które moczyły się w alkoholu. Teraz wystarczy tylko połączyć syrop grejpfrutów z alkoholem zlanym spod skórek owocowych, słój zamknąć i odstawić w miejsce o temperaturze pokojowej na czternaście dni. Po czternastu dniach nalewkę grejpfrutową musimy przefiltrować. Kilkukrotnie przefiltrowaną nalewkę grejpfrutową rozleję teraz do karafek o pojemności pięćset mililitrów, które zamykane są na szklany korek z uszczelką. Z naszego przepisu otrzymaliśmy około dziesięć i pół litra wybornej nalewki grejpfrutowej. Jest już ona właściwie gotowa do kosztowania, ale tradycyjnie zachęcamy Państwa do cierpliwości, gdyż jak w przypadku każdej innej nalewki, im dłużej postoi, tym będzie smaczniejsza. Wszystkie artykuły, które wykorzystaliśmy dzisiaj, mogą Państwo zakupić w naszej hurtowni stacjonarnej w Gdowie i oczywiście na stronie sklep kropka chomik kropka p l. Serdecznie zapraszamy i na zdrowie!